Lekkoatleta i sprinter Marcin Nowak, dwukrotny uczestnik Igrzysk Olimpijskich i trzykrotny medalista Mistrzostw Europy, wielokrotny mistrz Polski oraz trener i wykładowca na Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie. W programie W biegu pokażę Wam, jak zacząć i jak rozwijać swoją przygodę z bieganiem.
Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się obuwiem biegowym, czyli butami. Jest to pytanie nurtujące chyba każdego z nas. Jakie buty kupić, w jakich warunkach, jakie buty używać, na co zwracać uwagę przy zakupie. Generalnie możemy buty biegowe podzielić na trzy rodzaje. Buty do trenowania na twardej nawierzchni, czyli na asfalcie, to co mamy w miastach. Buty startowe, czyli takie, które ubierzemy na maraton, bieg na 5 czy 10 km, po prostu wtedy, kiedy chcemy się sprawdzić. Oraz buty w teren, czyli kiedy idziemy na grząską, mokrą nawierzchnię do lasu, do parku. Na początek but biegowy na nawierzchniach twardych do treningu. Do treningu takiego na co dzień, kiedy wychodzimy do parku po ulicy pobiegać. Najważniejszą rzeczą, na którą zwrócić musicie uwagę przy zakupie, jest amortyzacja, dobra amortyzacja. Głównie pod piętą, jako że ta pięta będzie najbardziej obciążona i ta amortyzacja zapewni nam to, że kolana, kręgosłup dłużej będą zdrowe, nie będziemy odczuwali dyskomfortu i bólu. W tym przypadku jest to pianka Micro G. Niektórzy producenci stosują również żele, przestrzenie powietrzne między materiałami i przeróżne inne systemy. Warunek jest jeden, ten but faktycznie musi dobrze amortyzować. No ta amortyzacja niestety będzie szła w parze z ceną tego buta, czyli im więcej ważymy, im większa jest wasza waga, więcej uwagi poświęćcie na jakość tej amortyzacji, na jakość tego buta. W przedniej części buta amortyzacja oczywiście tak samo jest ważna, natomiast ten materiał już jest mieszany najczęściej i przechodzi w taki, który oprócz amortyzacji spowoduje wykorzystanie naszego odbicia ze śródstopia, czyli z części, od której zależy tak naprawdę nasz bieg, szybkość naszego i efektywność naszego biegu. Pozwala nam to efektywniej wykorzystać to odbicie, czyli dodaje jakby takiej sprężystości temu odbiciu. Na co patrzeć jeszcze? W bucie musicie czuć się przede wszystkim komfortowo, wygodnie. W sklepie przymierzając, kupując buta, weźcie go, załóżcie jednego, drugiego, przejdźcie się, przebiegnijcie, przetruchtajcie. Myślę, że sprzedawcy nie będą mieli nic przeciwko. Wasza stopa myślę, że zadecyduje o tym, którego buta kupicie. Przymierzcie go, załóżcie. Jedni mają stopę szerszą, jedni mają stopę węższą, drudzy mają wyższe, inni niższe podbicie. Nie ma tak naprawdę buta idealnego dla każdej osoby. Każda osoba ma inny typ, ma inne preferencje odnośnie modelu, marki. Natomiast głównie skupmy się na tym, żeby ten but był faktycznie wygodny i przylegający do naszej stopy. W tylnej części buta najczęściej będziemy mieli usztywnienia, tak jak tutaj.
Przede wszystkim chroni nam to stopę przed podkręceniem, czyli staw skokowy przed podkręceniem. Dodatkowo to usztywnienie powoduje, że u góry, w tylnej części pięty jest możliwość zastosowania miękkiego materiału. To jest o tyle ważne, że ten miękki materiał bezpośrednio styka się z waszym achillesem, który jest bardzo wrażliwy na wszelkiego rodzaju dotyk, zwłaszcza przy wysiłku. I te osoby, które miały problemy z achillesami, na pewno wiedzą, o czym mówię. Sama zmiana buta jest dużym ryzykiem, zwłaszcza jeśli chodzi o Achillesa, bo Achilles często nowego modelu, nowego typu buta nam po prostu nie zaakceptuje i będzie bolał, więc skupmy się na tym, żeby to tylne czy wycięcie, czy po prostu rodzaj materiału odpowiadał przede wszystkim naszej stopie, czyli nie może nas nic uwierać, nie może nas nic boleć, kiedy go przymierzamy, a co dopiero później jak biegamy. Jaki rozmiar buta? Na pewno pół numera but musi być większy od naszej stopy. W czasie biegu stopa się rozgrzewa, stopa zwiększa powierzchnię swoją. Wtedy mając buta kupionego na styk lub za małego, no będziemy odczuwali dyskomfort, ból, uciskanie w okolicach głównie palców, bo zawsze ta stopa będzie uciekała do przodu, w wyniku czego będą niepotrzebne obtarcia i późniejszy ból. Także te pół centymetra zapewni nam, myślę, taki optymalny komfort. Często też spotykacie się z pojęciem pronacja i supinacja. Nawet dla mnie kilka lat temu były to pojęcia <laughs> nieznane i nie wiedziałem, o co chodzi. Pronacja jest to nasz naturalny ruch stopy do wewnątrz, czyli kładąc stopę, idąc, biegnąc, zawsze minimalnie rotujemy stopę do wewnątrz, co umożliwia wykorzystanie optymalne całej powierzchni stopy. Natomiast zbytnie obciążanie tej wewnętrznej części no niezdrowe jest dla naszych kolan. W związku z tym część producentów wprowadza w butach wewnętrznych ich częściach, podeszwy oczywiście, dodatkowe wzmocnienie, które spowoduje, że ten but do środka nie będzie nam schodził i jakby będzie zachowana ta równowaga. Oczywiście przy większych wadach, czyli kiedy ta pronacja jest za duża, no niezbędna będzie wizyta u ortopedy czy w specjalistycznym zakładzie, który nam zrobi wkładki ortopedyczne i wtedy myślę, że to tak samo to zadowolenie będzie z biegania będzie duże. Natomiast supinacja jest to odwodzenie stopy na zewnątrz. Nie zajmiemy się tym tak szczegółowo jak pronacją, jako że supinacja jest to bardzo, bardzo wyjątkowa rzecz, bardzo mało, bardzo mało osób stawia stopę w ten sposób, czyli stawia stopę tak naprawdę na zewnętrznej jej krawędzi. Producenci butów akurat się tym problemem nie zajmują, tak jak mówiłem, jest to bardzo marginalne.
Jeżeli faktycznie jest to duża nasza wada, tak samo musicie udać się do specjalistycznego zakładu po wkładki, a najpierw wypadałoby do ortopedy. Czym taki but będzie się różnił od buta startowego, czyli takiego, w których będziemy biegali na zawodach? But startowy, tak zwane startówki, na pierwszy rzut oka widzicie, że ma niższą podeszwę, co nie znaczy, że amortyzacji nie ma. Ona jest dalej na bardzo przyzwoitym poziomie. Natomiast głównie w takich butach chodzi o to, żeby wykorzystać nasze odbicie ze śródstopia, czyli to prawidłowe odbicie. Po to ten but jest minimalnie zadarty z przodu, uniemożliwiało to będzie odbijanie nam się z palców, które jest błędem, będzie wymuszało jakby kontakt śródstopia z podłożem, a dodatkowo materiał użyty w części właśnie śródstopia działa jak taka sprężynka, czyli dodaje nam sprężystości, ułatwia i jakby uefektywnia nam sam bieg, czyli pomaga naszej stopie w efektywnym, szybkim przejściu przez śródstopie. Taki but musi być lekki. Waga takiego buta waha się w granicach 230-250 gram. Nie powinien ważyć, wiadomo, że każdy dodatkowy kilogram, każdy dodatkowy gram, który gdzieś tam nosimy podczas biegania, nas spowalnia. Musi być również bardzo wygodny. Długotrwałe bieganie, wiadomo, że stopa gdzieś tam w pewnych momentach będzie się nam pociła. Musi idealnie przylegać. Materiały wykorzystane głównie w wewnętrznej cholewce, czyli w środku buta, mają uniemożliwiać jakiekolwiek obtarcia. Najczęściej odbywa się to bezszwowo, czyli jakieś klejenie, przeróżne technologie. Nie jest akurat w tym momencie to ważne. Ma powodować to jedno. Tak naprawdę tego buta mamy nie czuć na nodze i wtedy będziemy się czuli dopiero komfortowo. Kolejnym butem, który może być i biegowym, takim treningowym, i startowym, jest but typowo trailowy, czyli but po prostu w teren. Idziemy do parku, jest błoto, jest deszcz, liście, ślisko, śnieg w zimę. Tak naprawdę pierwszy rzut oka ten but dużo się nie różni. Podstawowe, chyba myślę, że dwie rzeczy. Podeszwa, czyli wykorzystany bieżnik do budowy tego buta, tak jak przy oponach zimowych, żeby się nie ślizgać. To samo w przypadku butów tak naprawdę trailowych do biegania w terenie. Jakie są jego zalety? Na pewno błoto, śnieg nie będzie przywierało, czyli za każdym razem, kiedy podniesiemy nogę, to błoto powinno odpaść, nie będzie nam się ślizgało. Dodatkowo ten materiał, sama guma, czy generalnie materiał użyty w tej podeszwie będzie uniemożliwiał poślizgi, czyli w jakiejś części jest antypoślizgowy. Bardzo ważne jest kształt, a bardziej chyba niż kształt to materiał, z którego zrobiona jest cholewka zewnętrzna, ale generalnie cholewka takiego buta, jako że te warunki w terenie są trudne, jest dużo wilgoci, jest dużo zimna, czasami jest gorąco, więc w lecie cholewka powinna odprowadzać wilgoć, nie pozwolić naszej stopie się spocić. W zimie taka cholewka nie powinna nam pozwolić zmarznąć, czyli jakby z zewnątrz ten chłód jest blokowany, aczkolwiek żeby stopa dalej się nie pociła, czyli dalej ta wilgoć odprowadzana, wiadomo, biegając, ćwicząc, pot jest niezbędnym elementem tego. Kończąc ten temat butów do biegania, chciałem powiedzieć o dwóch rzeczach. No niestety dobry but, posiadający te wszystkie systemy, dbający o te wszystkie rzeczy, o których mówiliśmy, no będzie niestety kosztował. Pamiętajcie jednak, że no to taki but jest obliczony na te 600 czy 800 km, czyli części z Was posłuży rok, części myślę, że dużo, dużo więcej, dużo, dużo dłużej. Więc myślę, że w zakresie butów nie ma co oszczędzać, bo jest to podstawa, jeśli chodzi o sprzęt sportowy i biorąc nieodpowiednie buty, trenując w trampkach, co często się widzi, no tak naprawdę nie przysłużymy się swojemu organizmowi, a myślę, że bardzo, bardzo szybko sobie zaszkodzimy i z tego aktywnego wypoczynku, z tej aktywnej rekreacji czy z biegania szybko zrezygnujemy. Także no raz na jakiś czas sugeruję kupić te buty lepsze, a myślę, że dużo, dużo Wam dłużej posłużą. Żeby służyły dłużej, warto o nie dbać, czyli przede wszystkim nie prać w pralce. Jakaś szczoteczka, zimna czy ciepła woda to już nie jest ważne. No, myślę, że też nie biegacie w jakichś ekstremalnych warunkach, żeby faktycznie wymagały aż tak częstej interwencji. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam pomogłem w wyborze odpowiedniego buta. Jeżeli macie więcej pytań lub jakieś szczegółowe, coś Was intryguje, czegoś dalej nie wiecie, piszcie w komentarzach, postaramy się Wam odpowiedzieć. Do zobaczenia w następnym odcinku.